Dawno, dawno temu, w bardzo odległej krainie.
Przybywam z Chin! Musicie mi pomóc! Wy w ogóle wiecie, gdzie leżą Chiny? Jasne.
Gdzie słońce wychodzi?
Kinoświat przedstawia.
Uznałem, że zostanę nowym cesarzem Chin. Mamuśka Kleo będzie się miała spyszna. Moje imię na zawsze wyryje się w marmurze historii.
O, jak pięknie powiedziane, boskie! Imperator, orator, mistrz.
Dlaczego tak się przyjęło, he? Że każdy szuka pomocy u nas? Nie, nie i nie.
Ja ci pomogę. Nie mam nic do roboty.
Ostrzegam cię, księżniczka jest moja. Hajtamy się. Wiesz co, Obeliksie? Będziesz świadkiem na weselu. No nie wierzę. Poszedł nakablować, ona tu idzie! O!
Co knujecie?
Nic.
Pokażę wam, jak się walczy w Chinach.
Zakochałem się.
Trochę za dużo tych zadłużonych jak na jedną przygodę.
Cześć, Obeliksie.
Serwus, Falbalo.
Chcesz mnie jeszcze? Powiedz tak albo nie.
Tak, powiedz tak.
Kocham go! Dotarło?
Jak to go kochasz? Śmiesz kochać innego?
Szalala, szalala, mumia jej w piach.
Nie, Obeliksie, jemy za dużo mięsa.
To co niby mamy jeść?
Warzywka.
Warzywka. Warzywka? <laughs> Słyszałeś, Idefixie? Masz gryźć marchewki!
Do ataku!
Dziękuję.
Proszę.
Kiedy jesteś orłem, musisz się unosić.
Miecz! Co to niby ma być?
Ostatnio się skaleczyłeś i chciałem
Oj tak, dobra, nieważne.
Spróbuj odebrać mi tę monetę, galijski koguciku.
Ale to przecież łatwizna, bo pan jest y, ślepy.
Nie zakładaj, że ktoś nic nie widzi tylko dlatego, że jest ślepy.
Jednak wyszło na moje. <laughs> Proszę.
Asterix i Obelix, Imperium Smoka.